Dzień dobry, moim gościem jest pan Karol, franczyzobiorca SiGelato. Bardzo mi miło.
Dzień dobry, mnie również.
Przyjechałam do pana do punktu, który znajduje się w przepięknej miejscowości Świątniki Górne, zobaczyć, jak mija sezon lodowy.
Faktycznie jest to bardzo fajne miejsce, mała lokalizacja pod Krakowem, Świątniki Górne, około 10 tysięcy mieszkańców w gminie. Mamy tutaj park miejski, blisko urząd gminy, za nami jest szkoła, a tutaj niedawno stanęła właśnie przyczepa SiGelato, na którą wszyscy czekali. Wychowałem się we Włoszech, więc koncept SiGelato, sycylijskich lodów bardzo mi przypadł do gustu. A historia była taka, że w maju lecieliśmy z żoną do Barcelony na koncert. Kupiłem sobie franchising miesięcznik. Faktycznie wpadliśmy na artykuł właśnie o SiGelato, o franczyzie Sweet Gallery. W tym samym momencie podjęliśmy decyzję, że byłby to dobry pomysł, żeby zainwestować i coś zmienić w naszym życiu. Zacząć tą przygodę właśnie z przyczepą SiGelato.
Śmiała i szybka decyzja.
Bardzo szybka, bo w maju podjęliśmy decyzję, w czerwcu byliśmy już na szkoleniu w Warszawie, na koniec czerwca mieliśmy już naszą przyczepę tutaj na punkcie. Dzięki pomocy gminy szybko dostaliśmy podłączenie do prądu, wydzierżaliśmy sobie kawałek terenu tutaj i zaczęliśmy działać w połowie lipca. Zaczęliśmy późno, bo oczywiście w połowie sezonu i oczywiście było ryzyko, czy faktycznie ma sens brać się za to w połowie sezonu. Może trzeba było poczekać do przyszłego roku, ale powiedzieliśmy, jeżeli nie teraz, to kiedy, a jeżeli kiedyś, to dlaczego nie teraz? A tu jest takie miejsce, gdzie faktycznie bardzo to doceniają. Przede wszystkim doceniają też smak tych lodów.
Rozmawiałam z pana opiekunem, powiedział mi, że przy otwarciu sprzedał pan całe zatorowanie. Była masa ludzi, zresztą pokażemy to państwu w jednej z przebitek, była ogromna kolejka. Wielki sukces.
Pierwszy sukces to było otwarcie. Trwało to 2 dni. Faktycznie byliśmy zaskoczeni tym, że w ciągu 2 dni sprzedałem zatowarowanie i nie wiedziałem później, co zrobić. Musiałem bardzo szybko ściągnąć kolejne, bo było bardzo duże zainteresowanie tymi lodami i kolejka była dość duża. Niektórzy czekali nawet godzinę, bardzo wytrwale, ale sądzę, że byli bardzo zadowoleni z tego, że opłacało się. <laughs>
Czy na lodach da się zarobić?
Mam nadzieję, że tak. To jest bardzo trudne pytanie. Sądzę, że na odpowiedź na to pytanie musimy jeszcze poczekać, ale patrząc na to, jak w ciągu miesiąca widzę, że 2/3 kwoty zainwestowanej już mi się zwróciło, sądzę, że kolejne 2 miesiące będziemy na plusie, a później będzie już tylko lepiej.
Powiem tylko wow.
<laughs> Dziękuję. Faktycznie jest to koncept dobrze przygotowany, dobrze przemyślany, nie jest trudny do wdrożenia. Ja w życiu osobiście sam nigdy nie sprzedawałem lodów, ani nie prowadziłem żadnej działalności. Od 10 lat pracuję w jednej z krakowskich korporacji.
Więc przyszedł czas na to, żeby założyć coś swojego, nauczyć się czegoś nowego. Na początku oczywiście jest to pewne wyzwanie, bo trzeba poświęcić temu trochę czasu, ale teraz, kiedy już jest wszystko uporządkowane, wszystko toczy się własnym rytmem, powiedzmy.
A jakie są zalety tego biznesu, jakby mógł pan ocenić?
Zalety. Przede wszystkim produkt jest bardzo dobry, w sensie, że sprzedajemy coś, co naprawdę ludziom smakuje. Poza tym są też inne produkty, gofry, czy desery, czy kawa mrożona, czy lemoniady. To jest właśnie takie uzupełnienie tego menu, gdzie ludzie sobie to bardzo cenią. Koncepcja dobrze uporządkowana, przygotowana i prosta w obsłudze. Oczywiście trzeba się nauczyć używać kilka narzędzi. Ja całe moje biuro to jest tablet i generalnie wszystko dzieje się w moim tablecie. Stamtąd zarządzam i kieruję całym tym małym biznesem. Zaleta jest też taka, że lody zawsze są, jest zawsze popyt na lody. Tak? Niezależnie od pogody. Właśnie to byłem zaskoczony, że czasami myślałem, że pada deszcz, więc lody się nie będą sprzedawać. Nawet kiedy deszcz pada, ludzie przychodzą i kupują lody.
Panie Karolu, dobre obroty nie biorą się z niczego. Co zrobić, żeby punkt dobrze funkcjonował, żeby przynosił zyski?
Jest tutaj kilka elementów, które trzeba wziąć pod uwagę. Przede wszystkim, jak już mówiłem wcześniej, dobry produkt, dobre zatowarowanie, ale przede wszystkim obsługa klienta. Osoby, które u nas pracują, podchodzą do tego bardzo entuzjastycznie. Są to młode osoby, które też uczą się sprzedawać, ale przede wszystkim dbają o to, żeby nie tylko sprzedawać lody, ale przede wszystkim, jak mówię, sprzedawać uśmiech, sprzedawać radość i szczęście.
Panie Karolu, co po sezonie?
Po sezonie na pewno trochę odpoczynku. <laughs> Jedziemy na pewien mały urlop, ale kiedy się kończy jakiś sezon, kiedy zaczyna? Tutaj już były pytania, czy będziemy otwarci w listopadzie i w grudniu. Być może tak i sądzę, że oczywiście sezon zakończymy na koniec października i poczekamy z powrotem do marca, ale jest to przygotowanie na kolejny sezon. Prowadzenie takiej działalności wymaga troszeczkę pracy biurowej, troszeczkę kalkulacji, troszeczkę refleksji. Na przyszły sezon już mamy zaplanowane kolejne dwie przyczepy. Tego samego konceptu będziemy szukać teraz odpowiedniej lokalizacji. Nie w mieście, właśnie w takich małych miasteczkach, gdzie ludzie nie mogą codziennie sobie pozwolić, żeby pojechać do miasta, do większego miasta, żeby kupić dzieciom lody. No i dla wszystkich tych, którzy się zastanawiają nad tym, czy warto zainwestować, w mojej opinii się sprawdza i będzie się nadal sprawdzać.
Ja uważam, że szczęście sprzyja osobom odważnym, czego panu życzę z całego serca. Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Bardzo miło by było mi pana poznać.
Mnie również, mnie również.